Atlas Zbuntowany. Z jakiego powodu nie powinieneś czytać tej książki? Jeżeli przeczytasz tą książkę, ale tak naprawdę ją przeczytasz, a nie tylko zapoznasz się ze zdaniami zapisanymi na papierze, twój światopogląd nigdy już nie będzie taki sam, jak był wcześniej. Po przeczytaniu tej książki nie będziesz miał już wyjścia. Będziesz musiał wziąć na siebie odpowiedzialność za swoje działania, za swoje życie i wyjść z iluzji dotychczasowych wymówek, na które zrzucałeś winę za swoje dotychczasowe niepowodzenia. Poznając przygody głównych bohaterów tej naprawdę potężnej powieści, mającej ponad tysiąc dwieście stron, pisanych drobną czcionką, poznasz, czym jest obiektywizm. Obiektywizm, czyli nurt filozoficzny, o którym nie rozprawia się na uczelniach. Nie dyskutuje się na forach internetowych, chyba że w tych naprawdę niszowych, a większość rządzących chciałaby po prostu zapomnieć i ideę zawartą w tej książce wymazać z kart historii. Natomiast zacznijmy od faktów. Pięć lat przymierzałem się do przeczytania tej książki. Przerażała mnie jej wielkość oraz to, że została napisana ponad siedemdziesiąt lat temu. Bo myślałem sobie, co może mieć wspólnego dzisiejsza rzeczywistość z tą mającą miejsce w połowie ubiegłego wieku. I z racji tego, że jestem przedsiębiorcą, rodzicem, gościem, który aktywnie spędza czas i osobą, która bardzo dokładnie wczytuje się w treści, z którymi się zapoznaje, przeczytanie tej książki zajęło mi sześć miesięcy. I to było naprawdę dobre, dające do myślenia sześć miesięcy mojego życia. Czytałem ją prawie codziennie, bo zdarzały się momenty, w których na kilka dni musiałem ją odłożyć po to, aby zastanowić się i przeanalizować treść, z którą się zapoznałem, bo te treści naprawdę były głębokie, dające do myślenia. Idea, z którą się zapoznałem, będzie towarzyszyła mi naprawdę do końca życia. Nawet dzisiaj moi przyjaciele mówią, że się zmieniłem i uważam, że jest to zasługa tej książki. Uważam, że ta książka dołożyła naprawdę solidną cegiełkę do mojego nowego mindsetu. Mindsetu skutecznego przedsiębiorcy, który jest zdeterminowany i który zaczął rozumieć, na czym polega przedsiębiorczość i zarabianie pieniędzy. Natomiast, no dobra, Konkret. Z jakiego powodu odradzam Ci przeczytanie tej książki? Po pierwsze, ponieważ po jej przeczytaniu zrozumiesz, z jakiego powodu ingerencja państwa w wolny rynek jest zawsze, zawsze zła. Zaczniesz zauważać przyczyny aktualnych problemów na rynku nieruchomości i sam dojdziesz do wniosku, że dawanie pieniędzy ludziom, którzy na nie nie zapracowali, którzy na nie nie zasłużyli poprzez wykonanie jakiejś pracy, jest po prostu złe. Po drugie, zaczniesz być zdrowym egoistą, który przestanie stawiać na pierwszym miejscu innych, a zacznie stawiać na pierwszym miejscu siebie, swój interes i swoje dobro. I ta zmiana spowoduje, że będziesz szczęśliwy i będziesz zadowolony ze swojego życia. Tylko pytanie, czy będziesz w stanie ją przeprowadzić. Po trzecie, zaczniesz obiektywnie patrzeć na świat. Zaczniesz zauważać, że większość osób, które wokół ciebie funkcjonują, żyją w iluzji. Iluzji swoich ograniczających przekonań oraz w iluzji kłamstw, w które wierzą, które dają im usprawiedliwienie, dlaczego ciągle popełniają te same błędy, dlaczego ciągle kręcą się w kółko, dlaczego ciągle żyją w miejscu, w któ-, z którego nie są zadowoleni i nic w ich życiu się nie zmienia. I to są tylko trzy powody, natomiast według mnie to są trzy najważniejsze powody, dla których tej książki nie powinieneś czytać. No bo przecież po co wyjść z iluzji i zacząć żyć w rzeczywistości, po co zacząć brać odpowiedzialność za osiągane efekty, jeżeli to jest trudne, jeżeli to wpływa na to, że nie masz już na co rzucić winy i jesteś główną osobą, od której zależy jakość twojego życia. Drogi widzu, napisz proszę w komentarzu, czy wybiłem Ci z głowy pomysł czytania tej książki, a jeżeli już ją przeczytałeś, a byłeś tylko i wyłącznie ciekawy mojej opinii, zostaw informację w komentarzu, jaki wpływ na Ciebie miało przeczytanie tej lektury. Do zobaczenia w rzeczywistości. Cześć!